A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A nomad passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I.
Piąty dzień na Zakynthosie.
Tak jest.
I tym razem jesteśmy w Zakynthosie.
W Zakynthosie. <laughs>
Wypożyczyliśmy skuterek
Biały.
biały, bo Martyna chciała biały. I dzisiaj mamy dzień skuterkowy.
Skoro mogłam wybrać.
Dzisiaj jeździmy po wyspie skuterkiem, zwiedzamy rzeczy.
No, w różne miejsca.
No na razie głównym celem musimy się wyrobić z Zakynthosem przed obiadem całym.
Ale szybko się przyjechało, mieliśmy mało kilometrów, bo chyba tylko 6 kilometrów.
Tak, 6 km mamy
Tutaj. Bo zobaczymy tutaj parę zabytków, nie ma ich dużo, no bo właśnie tutaj było to trzęsienie ziemi i
ziemi w 53 chyba.
dużo tutaj nie zostało, takie ruiny widać.
Tak, podobno chyba tylko dosłownie kilka budynków, z czego to właśnie to te zabytki, chyba bodajże 3 czy 4 jakieś budynki zostały po tym trzęsieniu ziemi w 53 roku.
Dokładnie tak. Ale skuterkiem jechało się bardzo fajnie, wygodniej niż na motorze.
Skuter to też motor.
<laughs> Ale takim wiesz, tak.
Tym moim. Niż na moim motorze.
Przynajmniej było gdzie się oprzeć.
No, ale w ogóle ci Grecy tak jeżdżą dziwnie, Jezu. Wpychają się, tam ja nie wiem, czy to wszędzie jest podwójna ciągła, ale chyba ich nie obowiązuje takie coś. Wpychają się między autobusy, gość przed nami wjechał prawie w bok autobusu, a ludzie.
<laughs> A ludzie, jak wy jeździcie?
A, jak wy jeździcie, Grecy?
<laughs>
Śmieszni są.
I teraz zaparkowaliśmy przy porcie w Zakynthosie i właśnie będziemy zwiedzać te zabytki i zobaczycie.
Tak. Jesteśmy chyba właśnie na placu tego świętego Dionizosa bodajże, albo jakoś tak, no musimy sprawdzić dokładnie, bo tutaj się trzy jakieś nazwy są dziwne.
No i zobaczycie na nagraniach.
Także my lecimy zwiedzać, dokładnie, my lecimy zwiedzać, patrzeć, a wy oglądajcie dalej.
Pa!
Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A nomad passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive.
As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way.
Wróciliśmy.
Tak jest.
Był
Tu z tyłu widzicie hotel. Kareta Beach.
dzień, a jest noc. Także mamy dla was trochę do opowiedzenia z całego dnia.
Ojej. <laughs>
I tak, skończyliśmy na tym, że w ogóle dojechaliśmy do Zakynthosu i tam był plac nie Dionizosa, tylko Salomona.
Jednak tak. <laughs> No i mówiliśmy wam, że będziemy trochę zwiedzać i tak dalej, chodzić po tych uliczkach, no i więc dlatego tak zrobiliśmy.
Tak, poszliśmy tam do... Znowu nie wiem, jak to się nazywało. Do jednej z tych trzech zabytków, co mówiliśmy dla was wcześniej. Tam można było wejść, zapalić świeczkę i sobie pomyśleć życzenie. Potem przeszliśmy się takim deptakiem tam w sumie, tak jakby, no taki deptak w środku i jakby tam jest wszystko tak naprawdę.
Tak.
Tak totalnie, tam jest po prostu wszystko.
Mało jest ogólnie restauracji na tym deptaku, większość to są wszystkie te stragany, sklepy i tak dalej, a właśnie restauracje są bardziej przy tym placu. No.
Tak, no i to ogólnie tam sobie weszliśmy w takie parę uliczek fajnych, takich mniejszych, ale tak jak poza tą główną ulicą, to tak widać, że to jeszcze tak wszystko takie biedne trochę.
No tak, tam nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo rzeczy, ale takie malutkie miasteczko. Myślę, że stolica, więc warto zobaczyć tak czy siak.
No.
No i później właśnie wjechaliśmy.
A taki punkt widokowy Bokeli, Bonelli, Banelli, Boheli, Boheli?
Nie. Bohari, Phil, Bonar... <laughs>
Coś takiego, ale mniejsza, coś w tym stylu, każdy kto jedzie do Zakynthosu wie, o co chodzi.
Tak.
Jest to taki punkt widokowy, gdzie no widać panoramę na całe Zakynthos, znaczy na całe, no nie wiem czy na całe, bo nie wiem co z drugiej strony, ale
No, ale na większość Zakynthosu widać te wszystkie budynki.
na Zakynthos od strony portu. Fajnie, fajnie to wygląda, bo te daszki są takie pomarańczowe. W ogóle z góry to wygląda super, a z dołu jak się chodzi tymi uliczkami, to wygląda to tak średnio, średnio.
W ogóle inaczej niż z góry.
I ogólnie no jak ktoś jest w Zakynthosie, no to warto sobie tam zajechać, bo to tam jest tak
Bo tam jest też zamek, do którego można wejść. Kupuje się bilety, 4 euro kosztuje bilet dla dorosłych, ale my nie mieliśmy zbytnio czasu przed obiadem, żeby wejść do tego zamku do środka, ale to bardziej takie ruiny zamku, które można zwiedzać, no nie?
czasu na to i niestety tak.
Ale z zewnątrz za darmo można go obejrzeć jak najbardziej.
No, w międzyczasie porobiliśmy tam parę zdjęć dla Martyny głównie i dla nas czasami.
I dla nas. <laughs>
No i potem musieliśmy już wracać w sumie na obiad u nas.
Ciekawe, czy nas słychać przez tą muzykę.
Mamy nadzieję, że nas słychać, jak coś będziemy powtarzać.
Nie.
Ale tak, musieliśmy wracać na obiad, no i potem się zaczęło. Po obiedzie pojechaliśmy do punktu widokowego.
Jak się to nazywa?
Pakalaki, pakalaki, palaki, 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 pakalaki, coś takiego, palaki.
Nie. Pamala. Nie.
Napiszemy wam tę nazwę, bo dzisiaj tyle emocji było, że hit. No to tak, no bo mieliśmy ten skuterek oczywiście, wiecie. Przejechaliśmy ogólnie taki fajny klimacik, jak się jeździ takim skuterkiem po takich polach, znaczy polach, te gaje oliwne z boku, albo tymi serpentynami takimi fajnymi, no mega, jak macie możliwość to albo quad, no samochodem to słabo, bo jeździliśmy wczoraj wycieczką, to
Po greckich uliczkach. Tak. Ale quad albo właśnie skuter, no to
motorek, skuterek to jest po prostu rewelacja, to jest taki must have jak się może, tylko tam pytają zawsze o to driver license, więc prawo jazdy, więc ktoś ma to spoko, jak nie to może 50 jeździć, ale 50 pod te górki, no myślę, że będzie ciężko, jeszcze jak we dwie osoby na przykład to będzie, ale mniejsza o to, mega super widoki, ale
warto. Oj tam!
no Martyna, trzy razy, nie, trzy razy podjeżdżaliśmy, to tak jak to mówię, do trzech razy sztuka, za trzecim razem trafiliśmy.
<laughs> Ale czy nasz dzień może odbyć się bez przygód? Nie, więc musiała być jakakolwiek jakaś przygoda.
No nie. Tak, jedziemy. Martyna pojechała tam z tyłu.
Dzień bez przygód to dzień stracony po prostu.
Martyna jechała tam z tyłu. Oczywiście prowadziła nas GPS-em, bo wiadomo, nie znamy Zakynthosu. No i wjeżdżamy. Dobra, jedziemy i się nagle zaczyna pole. Pole szutrowa droga, taka szutrowa, nie że szutrowa jak u nas, tam, tylko po prostu kawałek ziemi z kamieniami. I weź jedź tędy. No to co? A, no to zabłądziliśmy, w ogóle nas GPS prowadził tak, że zajechaliśmy do pewnego miejsca, gdzie skończyła się droga, tylko był gaj oliwny. I w tym momencie zapaliła się nam w skuterze rezerwa.
<laughs>
No to <laughs> my na oparach zajechaliśmy do Kerry, do takiej miejscowości obok, szukając
Stacji benzynowej, której nie znaleźliśmy.
stacji benzynowej, ale nie znaleźliśmy. Pytaliśmy tam Greków, którzy na początku mówili, że nie anglojęzyczni. Potem znaleźliśmy jakichś, którzy nam powiedzieli, że najbliższa stacja jest 8 km stamtąd. Na takim stresie to ja dawno nie jechałem, bo jakbym miał... Coś się rozzumowało. O, jakbym miał pchać ten skuter <laughs> pod górkę, to byłoby <laughs> po prostu super ciekawie.
Oj tam, byśmy popchnęli.
Także dojechaliśmy ostatecznie do tej stacji, zatankowaliśmy do pełna tym razem. Znaczy wtedy w ogóle nie tankowaliśmy, zatankowaliśmy do pełna.
No i pojechaliśmy. I zgadnijcie co?
I trafiliśmy. Oj tam, trafiliśmy, byliśmy tam ogólnie.
Za drugim razem nie trafiliśmy. Bo Martyna nas, znaczy Martyny iPhone z GPS-em poprowadził nas podobną drogą, gdzie skończyło się na tym, że wylądowaliśmy na jakiejś kopalni wapnia, czy tam wapienia. No to co, to my z powrotem. No i potem patrzymy na tej mapie, że może tędy się da dojechać. No i się okazało, że się da i to była prawidłowa droga, której GPS nam nie pokazał.
Ale w każdym bądź razie...
Ale summa summarum, do 3 razy sztuka, 3 razy, za trzecim razem się udało.
Nie, GPS nam pokazał.
A, faktycznie, GPS nam pokazał, tylko Martyna nie odróżnia lewej od prawej. Dwa razy kazała mi skręcić w lewo w jednym, ale się okazało się, że trzeba jechać w prawo.
Ale to tylko dzisiaj mi się tak stało. Ja
No to dobrze się przyznajesz.
<laughs> zawsze odróżniałam. To tylko dzisiaj.
No. No i potem to już faktycznie Martyna mówi, że no spoko, no tam trzeba było skręcić. No to my skręciliśmy i słuchajcie, dojechaliśmy.
Tak.
Bez większego problemu nawet wam bym powiedział. Ale ogólnie te Palaki, wracając do tematu, mega Palaki.
Co? O.
No tam ogólnie o tym nie mówią w żadnych biurach podróży. Ani jak się chodzi do tych biur tutaj w Zakynthosie, to nikt o tym nie mówi, że jest coś takiego, taki punkt widokowy. Ale jest tam po pierwsze mało ludzi, totalnie bardzo mało ludzi, a po drugie naprawdę bardzo fajne widoki.
Tylko dzisiaj był straszny wiatr i było bardzo zimno tam na górze.
Tak, był bardzo straszny, mega zimno.
No ale tak czy siak zdjęcia zrobiliśmy, udało się, widoczki też i no bardzo fajne, bardzo fajne widoki.
Tak, bo byliśmy na wycieczce naszej wczoraj. O Jezu, miałem to na końcu języka, w ten punkt widokowy coś na sy. No to na przykład mi się wydaje, że Skinari, o, punkt Skinari?
Skinari.
Skinari.
Mhm.
No to na przykład ten punkt widokowy mi się bardziej podobał, nasz dzisiejszy, niż na przykład Skinari.
Nie no tak, no bo to jednak był bardziej na takim klifie punkt widokowy, a tamten był taki zrobiony.
Tak, bo to było z dwóch stron, były dwa różne klify, to po prostu sami zobaczycie, wiatr mega mocny wiał, ale potem chwilowo przestał, to udało mi się paru ujęć z dronem zrobić. No ale po prostu jak ktoś jest, to o tym się nie mówi, ale naprawdę warto zajechać tam zobaczyć.
Pewnie.
Tak, a my jesteśmy aktualnie po kolacji i Caretta Beach,
Kareta Beach tym razem, czyli jakby w tej samej sieci hoteli, ale to już nie w tym, którym śpimy, tylko tutaj będziemy sobie teraz jeść posiłki.
hotelu, tylko inny hotel. Tak. I jedziemy, wracamy do Zakynthosu teraz, bo nie zdążyliśmy zobaczyć jednego zabytku.
I zrobimy Zakynthos by Night.
Tak.
Zobaczymy, jak wygląda Zakynthos by Night i na pewno też pokażemy.
Zakynthos nocą. Pokażemy chociaż troszeczkę, mały ułamek, jak wygląda nocą. Ale no jedziemy zobaczyć właśnie ten zabytek jeden. To jest bodajże ten klasztor, czy coś takiego.
Tak, chyba tak.
Zobaczycie i wracamy na punkt widokowy, żeby zobaczyć Zakynthos nocą.
Z takiej kawiarenki, która jest tam na samej górze.
Tak, to do tego samego punktu widokowego te na B, Bonelli, Boheli, jakoś tak.
I właśnie tak zakończymy nasz dzisiejszy dzień.
Tak.
Także żegnamy się.
Także my się zbieramy, jedziemy, wy zobaczycie wszystko jeszcze na przebitkach. Także do następnego filmu.
Dobrze. Pa!
'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, my way, my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.